It was at this moment that Nathan knew. He fucked up.
Wkurwiec jest tej tym strasznie. Moby dobiły, nie?
Mhm. O, o. <laughs> Dobra, tyle mnie było. O, żyję! <gasps> Dziękuję, dziękuję. Get over here! Jason, kurwa, ty jesteś popierdolony jakiś. Za dobry jesteś dla nas. Uh-oh. Jason, jesteś kurwa wielki. Jesteś tak wielki, że góry powinny być twoim imieniem nazywane. <laughs> O, pierdolę.
Kurwa cię pęta. Oj, na teraz daleko.
Penta, penta.
Taki chuj, że pentę dostaniesz. Kurwa, pentę, kurwa.
Proszę, proszę, daj mi, daj mi, daj mi, daj mi, daj mi.
Nie, kurwa, nie.
Mam. Daj, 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 daj.
No masz.
Gdzie ona jest? Szukaj, szukaj.
Tam jest. Pentę chcę. Czemu pentę, nie?
Esta chico.
Jest.
Jest! S, S!
Bo przyszła sobie na mida. I nie ma życia.
Co jest kurwa?
Flesza. Flesza nie ma, nie ma żyć.
Ej, ej, widziałeś to?
Aha. Ej,
Ale chłop kurwa flashem mnie chciał zajebać.
wiem co mówiłeś, bo mi wyciszyło.
Ej, dawaj, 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 dawaj. Mumia.
Jeszcze bym zwyzywał go, że nie słucha.
Chodzi Big Mami.
Idę, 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 jestem tu. No nie.
Dobrze, mam, mam, mam. Chodzi Big Mami.
No to...
Chodzicie intować?
<laughs> Oskar wszedł kurwa w trzecią gęstość.
E, teraz do dwóch. Boże, nie za dwóch.
Aha. Mhm, okej. Mhm. Tak.
Jeszcze się wyśmieję.
Tu jest ta.
Ta, ta, ta. Czekaj, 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 czekaj.
Czarnica.
No co ty pierdolisz?
O kurwa.
Coś trochę.
Dobra.
Dobra, bombę dostała. O kurwa.
To sarna.
Ej, nie, ja nie chcę tej Ireli. Zabierzcie ją.
To sarna jest trochę irytująca, no go
O, dobra, fajne.
Ty, chodź na tego blubaffa, wariatku.
Cześć.
Upolowałem. Ła. Let's go.
Spoko. To idę po smoka.
Zabiłem człowieka.
O! Nieważne.
Jestem kurwa asasynem.
Ja pierdolę, ale to musi być kurwa irytujące.
Dlatego ja to banuję.
Dobra, to już była popisuwa, guys. Pato, pato, nie kończcie jeszcze. A! Dobra, mroźny team. Freljord. Masz ją.
Aha. No dobra.
To się zgraliśmy, stary. Widać lata doświadczenia.
Serio? Ale to trafiło?
Serio? <laughs> Ale było podwójne serio.
X D?
Ale Jezu, ale zagrałem, Boże!
Jest tak jest.
Brawo, Oskar. Nikt tego nie widział, chyba.
Wiem, kurwa.
Kurwa, coś mi się nie zgadza. Z- Zar Bam... Bambi.
No, Bambi.
<laughs> Żar Bambi.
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 Bambi to ta syrena była, kurwa.
Jeleń.
Nie, Bambi to jest ten sarenka.
Nie syrena, ty.
Sarna.
Sarna przecież.
To jest syrena.
Jest, ta, jest syrena.
Nie co?
<laughs> Tak.
Powiedziałem syrena?
Tak powiedziałeś.
Staram się.
Chyba.
O Chryste.
O mój Boże.
Idzie do mida albo gdzieś tam.
Widziałeś tego Ruta?
Nice.
O kurwa, umieram. Żyję, żyję, żyję.
No już poszedł.
Zajebiście. Cooldowny? Dobra, brawo.
Gość.
Dasz jej R K?
O kurwa.
Nie. Dałem jej.
Właśnie Heraldo ściągnąłem.
O stary.
Pike. Nie, nie patrz się na mnie, kurwy syn.
Idź na minę. Nie ma Jonena, a Honena.
Oprócz to.
<laughs> Jak ty to odmieniłeś? Jonena?
Ja żegnam was.
Ale śmigło zakręciłeś, stary.
O! Nice.
No bo...
Jo pierdolę. Jason, co powiesz o tym zagraniu?
Kurwa, to było epickie, jak to zwykle, nie?
To jest taki poeta.
No.
A, prawie.
Też no nie wiedziałem, gdzie skoczy, nie?
Podwójny Everfrost.
EwaZimna.
W ogóle mamy zimny team, no. Z tymi Everfrostami.
<laughs> Zimny team.
<laughs> Zimna.
O, o kur...
No, najlepiej nie
EwaZimna.
Aha, go zabiło.
Pike.
Pike ma dość, mi się wydaje.
Pike jest chyba respi, no.
Ja myślę... O nie!
O tak, EwaZimna.
O mój Boże. O mój Boże.
No do zera.
O mój Boże.
A ja mam cztery.
O.
O, G G.
G.